Dobrze, teraz chwilę jeszcze poćwiczymy piruet na pasę. Ustawiony ładnie w preparacji, otwieramy rękę i dźwigamy się do góry. Hop. I na drugą nóżkę to samo. Raz, dwa, trzy i raz. I raz, dwa, trzy i raz. Staramy się nie dreptać po piruecie. Raz, dwa, trzy i raz. Raz, dwa, trzy i raz. Jeszcze kilka razy. I teraz robimy nie równowagę, piruet z prostą nogą z przodu. Już umiemy pasę ładnie. To teraz to samo. Raz. Przygotowane w preparacji dwa. I teraz do góry będzie wychodzić prosta nóżka. Tak? Ona nie wychodzi żadnym łukiem, tylko prosto od tyłu, hop. Strzelamy nią do przodu. Uwaga, spróbuję, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Raz, dwa, trzy i raz. Mniej więcej coś takiego, tak? Spróbuję jeszcze na drugą. Hop. I próbujemy. To jest trudniejszy piruet, bo ciężko jest tą nogę utrzymać, tak żeby ona nie latała, ale się uczymy. Jak każda spróbuje kilka razy, to zobaczy, że da się to zrobić. Dobra, jeszcze trzy razy. I raz, dwa, góra, trzy i raz. Kończymy zawsze piruet na sprężeniu. I druga nóżka. I raz, dwa, trzy i dwa. I ostatni na lepszą nogę. I raz, dwa, trzy i trzy. Dobrze. I teraz dla odpoczynku, albo dla odpoczynku, albo dla sprawdzenia, ręce do góry, noga na pasek i staramy się ustać o jeden, jak najdłużej, ale na palcach. Uwaga, brzuchy wciągnięte i o nie. Jak spadłyśmy, jeszcze raz. Tak? Próbujemy jak najdłużej. Mam nadzieję, że Wam wychodzi trochę dłużej. I druga nóżka. Hop.
Jeszcze raz. Będzie łatwiej, jak sobie znajdziecie jakiś punkt na ścianie czy na podłodze. Na podłodze lepiej nie, bo są głowy w dół. Na ścianie i będziecie się w niego wpatrywać. Wtedy się lepiej skupicie.